What's up, bitches? <laughs> Jedziemy. Opa. No, wygląda to epicko, nie, dziewczyny?
No!
Madzia, czyń honory.
Proszę bardzo.
Opa. Teraz patrz na to.
Pan prezes Sławnikowski teraz będzie jechać.
On tam ma, teraz przestawi sobie jakąś turbo.
Patrz, jest normal, eco i sport, nie?
No to czemu mi nie dałeś mi na sport?
No mówiłem ci przecież, no bo nie, no bo do mnie zadzwonił ten, jak on ma. René powiedział, że coś takiego jest, nawet nie wiedziałem, gdzie to jest.
To dawaj na tego sporta.
No już, spokojnie.
O patrz, jak fajnie, wszystko widać.
Tutaj proszę pokazać, jak ładnie to wygląda.
No.
Ale normalnie mam te, jak to się nazywa?
A to jest dziwne, że nie słychać tego dźwięka
No.
No.
silnika, nie? Dźwięku. <laughs> Się tak podjarałam, że już po polsku nie potrafię mówić.
Dźwięku. Dobra, dziewczyny gotowe?
No.
Gotowe, dawaj.
Jedziemy na sport?
Dawaj. I wciskaj teraz.
Dawaj, jak w Tesli.
Uhu! Jezu!
Co to poleciało?
To jak w samolocie.
No, bez kitu. O kurwa.
No, Jarecki, hamuj.
No hamuj, hamuj. Ale dobre ma przyspieszenie.
No.
No, ale to jest właśnie na tym, na sporcie, a... Czekaj, 80...
Ja cię.
No, wgniata 9, no jest dobrze.
No. No, jest dobrze.
Jest dobrze, w ogóle jakie to jest jak... Zajebiste!
Dobra, ale hamuj!
Hamuj, bo tam tiry jadą.
Spokojnie, dziewczyny.
No.
Ale naprawdę jest sztos.
No, jakbyśmy...
A tu radary!
I później René dostanie 500 euro do zapłaty. Ale dobra, zarobiony jest, nie?
No, normalnie. <laughs> Wiadomo, na kogo przyjdzie.
Ale on mi dzisiaj po prostu zrobił dzień, nie?
No, serio.
W ogóle nie spodziewałam się, że on nam da w ogóle... On, o, lubisz samochody, to masz, nie? <laughs> I daj mi kluczyk.
Masakra. No ale bardzo fajnie, miło.
No.
Przecież, kurde, czekaj, jak to się nazywa? Airways?
No.
Aiways?
Airways, no, coś takiego.
No. U, X, U5? Jakoś tak.
Nie wiem, ale czemu w ogóle...
Co? No Jarecki!
<laughs>
Kurwa. Jak się wpierdolisz, to nie wiem, czy się wypłacisz.
Normalnie, czekajcie.
Normalnie.
To jakiś telefon leży. Czyj to jest? Twój, Elżbieta?
Mój.
Co? Mój?
<laughs> Wypadł mi.
Nie, Jarka.
Aha, jak ten?
Nie no, ja go tutaj położyłem, ale chyba się tam przetransportowali.
No.
<laughs> Jak gaz wcisnęłam? Jarecki!
Jedzie coś przed nami. Iha!
Hamuj, bo nie wyrobisz na tym zakręcie.
No.
Ale to jest w ogóle, jakie to jest auto, nie?
No.
Ela, czy ty chcesz też spróbować?
Nie, ja się boję. Mi wystarczą wrażenia tu.
Ale wiecie co, to jest też dziwne, bo jak jest na przykład auto, które ma... Jak to się nazywa? Auto, które ma automatyczną skrzynię biegów, ale jest na benzynę powiedzmy, no to wtedy, albo na przykład na paliwo, to też jest ta skrzynia inna, inaczej w ogóle, wiesz, pracuje, że gdzieś tam te przyspieszenia są jakieś takie, no fajnie to wygląda.
Mhm.
A tutaj ja nie wiem, jak to działa, ale jest kurwa bajka. Czujecie, żeby zmieniał biegi?
Nie.
Nie ma nic, nie jest takie jedno...
Nie, no. Jak w samolocie, no.
Ale dźwięk jest taki jak w samolocie, nie?
No.
Bez kitu. Kurczę.
Ale jest zajebioza, naprawdę. 21% baterii, pamiętacie, ile było wcześniej?
24. No już 3% mu wyjeździliśmy.
24.
Dawaj, Jarecki, wracaj tam, bo nie dojedzie do domu.
Już 3, no. <laughs> Chyba nie.
I tak chyba nie dojedzie.
Nie no, spokojnie.
A ciekawe, ile trwa ładowanie tego auta, nie?
Tutaj też są te fast charge, więc to jest chwila,
Mhm.
Pół godzinki do 40 minut.
moment. Opa. Dobra, mogę na chwilę telefon?
Możesz.
Uważaj!
O, spokojnie, ale...
<laughs> Na ten jedziesz.
O, nie to!